Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w recenzji nowości premier mainstreamowych, perfumowych. Będą to dwa zapachy. Jed- jedne perfumy marki Hugo Boss będzie to The Scent For Him Magnetic, kolejny flanker, już sporo perfum z tej linii jest, oraz Mercedes-Benz Ultimate. Zapraszam. Zanim jednak przejdę do recenzji, muszę zaznaczyć, dać wam znać, że ta moja opinia, moje wrażenia są oparte na jednym teście, także miejcie to na uwadze, no bo wiadomo, czasami po jednym teście no, no nie wszystkie niuanse wyłapiemy, nie zawsze zapach dobrze się ułoży na naszej skórze, czasami zapachy albo skóra bywają kapryśne, także miejcie to na uwadze i nie skreślajcie tych zapachów i polecam zawsze sprawdzić samemu, przejść się, no i przetestować na własnej skórze. Zacznijmy sobie od Hugo Bossa. W otwarciu wyczuwam wanilię kojarzącą się nieco syntetycznie, tak z jakimiś odświeżaczami powietrza do samochodu, taka właśnie wanilinowa bardziej nuta niż waniliowa, taka syntetyczna. Tego mamy jakąś nutę taką deserowo-ciasteczkową oraz mleczno-pudrową, taką trudną do bliższego zidentyfikowania, po prostu tak, taki klimat to daje. E, mamy odrobinę zamszu, znaczy taki, taki nut skórzanych, ale jest taka gładka skóra, taka no bardzo przyjemna, kremowa, żadnych, żadnych szorstkich nut tutaj nie wprowadza. E, oraz mamy owoce, raczej takie też bliżej niezidentyfikowane, po prostu taka owocowa kluseczka, trochę jabłko, trochę jakaś cytryna, ale te owoce są bardzo takie właśnie pudrowo, kremowe, raczej słodkie. E, no i ogólnie jest spoko, mimo tej ogólnej syntetyczności nie pachniałoby to źle, z tym, że wyczuwam w nim taką kojarzącą się bardzo tanio dezodorantową nutę, taką jakby, nie wiem, jakiś wyrób czekoladopodobny czy coś takiego. Trochę mi się to skojarzyło z... Był, był kiedyś taki dezodorant, może jeszcze jest, Axe Dark Temptation, on miał pachnieć czekoladą i właśnie pachniał tak słodko, niby czekoladowo, ale to jednak zdecydowanie nie było to. No i tu taka nuta tania jest, tym, że ona jest taka trochę gorzkawa, taka, nie wiem, po prostu nieładna. Jest co prawda ona raczej w tle, ale mimo wszystko psuje mi trochę to otwarcie. Na szczęście nuta ta całkiem szybko się wycisza do akceptowalnego poziomu, tak mniej więcej po godzinie. No a same perfumy robią się taką ciasteczkowo, waniliowo, nieco drzewną kluseczką gdzieś tam w tle z odrobiną owoców. No ogólnie jest słodko jak cholera, pewnie <laughs> z tego co mówię, no już to wywnioskowaliście, jest naprawdę bardzo słodko, ale o dziwo nie jest aż tak ciężko, a wręcz pokusiłem się o stwierdzenie, że jest y, wyjątkowo lekko i wyjątkowo zwiewnie jak na charakter tych perfum, jak na takiego słodkiego ulepa, można by powiedzieć. I jak do no, do, dolatuje do nas jakoś tak z daleka do nosa, no to nie zabija chemią, tylko jest taki milusi, słodziusi, pudrowy. No Przyjemny zapach po prostu. Trwał na mnie z osiem do dziesięciu godzin, przy czym projekcja wydawała się być taka przyzwoita, umiarkowana. No, zapach był całkiem wyczuwalny przez dosyć długi czas, ale no po prostu nie zabijał otoczenia. Mieliśmy jakąś taką małą chmurkę <laughs> wokół siebie i no, nie projektował na nie wiadomo ile, więc okej, okay, przyjemnie. Nie ma tragedii, ale szału niestety też nie ma. Ode mnie będzie to pięć na dziesięć, niemniej wierzę, że może się podobać i może zbierać naprawdę dobre reakcje otoczenia, bo jest po prostu takim przyjemniaczkiem, ale zabrakło mu czegoś. I ta syntetyczna nuta mnie trochę odrzuciła w tym otwarciu. Może byłoby trochę więcej, gdyby nie to. Nieważne, pięć na dziesięć. I drugi, ostatni Mercedes-Benz Ultimate. Otwarcie tych perfum jest bardzo przyjemne, bardzo dobrze zmieszane w ogóle. No, trudno wyczuć tu jakieś poszczególne nuty, nic się nie wybija, wszystko jest taką całością. No, jest, jest nowocześnie męsko, drzewnie, czysto. Mamy takie nuty cytrusowe, a takie słodko-kwaśne cytrusowe. Nie są to takie ani takie bergamotkowe nuty, jakieś takie, wiecie, mocne, drażniące, proszkowe, ani nie są to jakieś bardzo takie słodkie, nie wiem, kandyzowane cytrusy. Jest taka bardzo, coś, coś pomiędzy, taka bardzo przyjemna cytrusowość, muszę, muszę przyznać. Do tego mamy lawendę, taką czystą, nieco żeloprysznicową, nowoczesną, kojarzącą się męsko, raczej taką no, syntetyczną, ale, ale bardzo, bardzo przyjemną. E, oraz mamy nieco takiego kremowego jakby cze- czegoś w tle, trochę jakby tonka, trochę sandałowie, takie jakieś drewno kremowe. No ogólnie jest bardzo, bardzo przyjemnie. Ale miałem wrażenie, że w tle od samego początku czai się jakaś nuta taka wyjątkowa, skórzana, która przywodziła mi od samego początku na myśl nieco Fahrenheita od Diora. Pewnie sporo, sporo osób kojarzy, no bo jednak są to perfumy kultowe. Jest to tam taka, taka skóra kojarząca się, no, no nie wiem, z wyrobami skórzanymi, ze skórzanymi butami, trochę z pastą do butów. Niektórzy mówią, że z benzyną. No, taka naprawdę szorstka, męska, samcza wręcz nuta. I miałem wrażenie, że tutaj właśnie coś takiego czuję. I wydaje mi się, że e, przeczytałem sobie opis na Douglasie, na stronie Douglasa i e, jest tam takie coś, jest tam napisane nowa odsłona pierwszych perfum Mercedes-Benz, a pierwsze perfumy Mercedesa to właśnie był klon, może bardziej inspiracja Fahrenheitem, więc wydaje mi się, że trochę tu tego oryginalnego Mercedesa-Benza, więc też i Fahrenheita, no troszeczkę, troszeczkę jest. Ale jest to tylko tło. Chociaż jest to tylko tło w otwarciu, potem, nie wiem, jakieś pół godziny na skórze siedzi i ta skóra zaczyna być trochę, no, no, trochę wyraźniejsza, coraz odważniejsza, trochę taki miks skóry, kleju do butów, no Naprawdę fajna rzecz, trochę pachnie to jak u, u szewca, więc fajnie. Ale pamiętajcie, że no to mimo wszystko no, pierwszą, pierwszą rolę, pierwsze skrzypce gra tu ten taki nowoczesno-męski, uniwersalny, świeży akord. A to tylko tło, te buty. Godziny mijają, skóra zdecydowanie łagodnieje, mamy lawendę, słodkie cytrusy przywodzące na myśl takie no, cukierki pudrowe, wiecie, pudrowe cytrusy takie słodkie, łagodne, nieważne. <laughs> Mamy też nuty kumarynowe, czyli tonkowe, takie tonkowo-cynamonowe, wręcz bym rzekł, nieco korzenne, bardzo, bardzo fajne i wraz, wy, wyszła do tego poza tym taka nuta nieco zielona, nieco jakby kojarząca się z miętą i te nuty zielone wraz z tymi nutami kumarynowymi, kon, yy, kon, nie wiem co chciałem powiedzieć, tonkowy, o, tonkowymi, korzennymi, e, trochę mi przywodzą na myśl Le Male klasycznego Jean-Paul Gaultier, także fajnie, wyjątkowo. Baza tych perfum zaś e, to kremowe drewno, wanilia oraz nuty korzenne i o dziwo trochę jabłka, które jest w nutach, tak mi się mocno wydaje, jabłko jest w nutach, ale nie wyczuwałem go jakoś wcześniej, tylko zaczęło wychodzić w bazie i zaczęło się robić tak troszeczkę szarlotkowo, e, syntetycznie, ale jednak szarlotkowo i to mi się skojarzyło trochę z Bossem Bottled, klasycznym, szarym Bossem numer sześć. No ja wiem, że rzucam tutaj porównaniami na lewo i prawo. Też mnie to trochę zdziwiło, no ale czuję to i wolę o tym wspomnieć. No, no mamy tutaj, tak podsumowując, no trochę nut takich nowoczesnych, niebieskich, typowo męskich, trochę skóry z Fahrenheita, e, trochę tonki z Le Male, trochę jabłka z Bossa Bottled i to wszystko łączy się w naprawdę przyjemną, zgraną całość. Fajnie. Trwa z osiem godzin, projektuje umiarkowanie, tak naprawdę umiarkowanie, tak biurowo można by rzec. Nada się na każdą okazję, jest to pachnidło bardzo uniwersalne, raczej jednoznacznie męskie, to warto mieć na uwadze. No, sześć na dziesięć ode mnie, nie jest to nic zachwycającego, ale no, no mówię, solidne, uniwersalne, męskie pachnidło na każdą porę roku, spodobające się raczej, raczej każdemu, myślę, że całkiem dobre na prezent na przykład. Albo jeśli ktoś nie ma dużej kolekcji perfum i chce mieć jedno czy dwa pachnidła, no to myślę, że ten Mercedes nowy może się sprawdzić i uważam, że warto go przetestować samemu. Dobra. Tyle ode mnie. Dzięki. Jeśli znacie jakiś z tych pachnideł, dajcie obowiązkowo znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy waszych opinii, jak zawsze. Dzięki. Pa, pa.